Hejka, jesteśmy dzisiaj na moim kanale i dzisiaj nagrywam, jak wgrać prawdziwego Minecrafta ogólnie. Chcę wam pokazywać, jakie mam grę. O, to jest prawdziwy Minecraft. Widzicie, prawdziwy Minecraft. To jest prawdziwy Minecraft. Nie chcę wam pokazywać, czekajcie. Jak się tak zrobi, tak się ekran zmienia, to takie coś się moca, ja nie chcę. No. Dobra, to dzisiaj chciałem wam to pokazać. Wchodzicie w Google Play. Piszecie D. No i tu ma, tu wam powinno się wyświecić, nawet jak będzie same N. Ja tu klikam. I to. I tu wyświetla wam się takie okienko Minecraft. Jak je klikniecie. Jestem już zalogowany, bo trzeba się zalogować. Um, ale możecie też napisać Android Polska, więc... Albo napisać tu Minecraft na tej stronce Android, o tu. Poczekaj. Tu. Tu. O. Tutaj możecie. I to nie są te wszystkie wersje. Ogólnie też to jest najnowsza, ale też nie jest taka fajna. A tu jest jeszcze taka fajna wersja. Ja będę powoli przewijać, no bo wy nie widzicie. No bo tu gdzieś daleko jest taka fajna wersja, ale, ale akurat ja mam Huawei'a. Chcę! Jest, zobaczcie, o tak, o tak, o tak, o tak. I nie ta wersja, na pewno nie. To jest jeden kropka jeden kropka zero chyba co tam kropka jeden. Mam. Poczekajcie chwilę, ja coś powiem. Czekajcie, czekajcie i to będzie za chwilka, za kilka minut.
Kiedy twoje dziecko zaczyna się wiercić czy raczkować, przewijanie może być trudne.
Mama. Ale nie.
Pieluchomajtki Pampers Pants doskonale dopasowują się do kształtów ciała maluszka. Łatwo je założyć lub je łatwo zdjąć. Co więcej, utrzymują godzin, nawet w ciągu dwóch.
Dobra, już jesteśmy. Przepraszam, że tak y, długo, ale musiałem, bo akurat na tej nagrywarce się nie da robić cięć. Hmm. Bo ja ogólnie jestem na kamerze. Nie, nie jestem na kamerze.
Tak wolno przewijam. I tak patrzę na przykład, bo ja tak szybko przewinąłem, prawie do końca, a później od końca tak bardzo szybko, ale teraz to wam pokażę tą wersję jak tego. To nie te jeden, dwa, to jest właśnie ta wersja B E T A. Tylko żeby ją wgrać, trzeba pokasować wszystkie Minecrafty, ludzie. Wiecie? Trzeba pokasować wszystkie Minecrafty, żeby, ale ja już nie będę tego wgrywać. No bo to jest ogólnie ta informacja, ale ja nie będę tego instalować. Tylko klikacie pobierz, rozpocznij pobieranie i wam się pobiera. Tu macie takie coś i, i klikacie pobierz, a nie anuluj, dobrze? A ja nie będę instalować, bo już instalowałem, więc pa!